Dzień dobry. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak zorganizować wyprawę za koło podbiegunowe, a dokładnie do Parku Narodowego Sarek. Jest to jeden z najbardziej niedostępnych parków narodowych, rzekomo. Do parku najłatwiej dostać się jednym z okalających go szlaków. Od wschodu będzie to Kungsleden, a od zachodu Padjelantaleden. Dzięki temu mamy trzy najbliższe punkty wypadowe i będzie to Ritsem, Kebnats i Kvikkjokk. Ja planowałem zobaczyć deltę Rapadalen i kierować się potem na zachód do Norwegii, do Rago, więc Ritsem nie miało sensu, do Kvikkjokku mi nie pasowało, więc zostało Kebnats. Ja leciałem z Krakowa do Sztokholmu, tam odbierałem bagaż, nadawałem bagaż i leciałem do Lulei. Z lotniska wsiadałem po prostu w autobus komunikacji miejskiej i jechałem do centrum. Tam sobie zrobiłem zakupy typu butla gazowa, zjadłem sobie jakiś obiad i jakaś tam kawa, bo miałem jeszcze czas do pociągu i z Lulei miałem pociąg do Gällivare. I do Gällivare dotarłem jakoś tak późnym popołudniem i tam miałem już nocleg. Tam nie ma jakiejś super bazy hotelowej. I tutaj też zrobiłem sobie właśnie takie zakupy spożywcze. Przystanku, który był zaraz przy tej stacji kolejowej, rano o dziewiątej zdaje się miałem autobus, to jest taki autobus Road to Ritsem, który właśnie jedzie do Ritsem i ma też przystanek w Kebnats, gdzie ja wysiadałem. I te autobusy jeżdżą dwa razy dziennie i to jest, zdaje się, o tej dziewiątej i potem jakoś koło trzynastej czy coś w tym stylu. No wiadomo, to się może zmieniać co sezon. I co najważniejsze, te autobusy są zsynchronizowane z, z łodzią, która z Kebnats płynie do Saltoluokti. Od teraz idziemy już Kungsledenem i nasza następna stacja to będzie Sitojaure, czy jakoś tak. I tu po drodze będziemy widzieć jakieś takie znaki właśnie do łódki, żeby sobie odbić. Możemy dojść do chatki i potem z chatki sobie tam przejść do łódki, jak wolimy. Gospodarze nam powiedzą, jak się dostać do łódki, o której ona też wypływa. I jest to łódka prywatna, więc tutaj płacimy gotówką albo PayPalem i nie ma zniżek na członkostwo w S T F-ie. Następnie szlak prowadzi w stronę Akste, ale jeżeli nie planujemy zawitać do chatki, to warto sobie odbić wcześniej w prawo. Tam jak już wejdziemy na górę i będzie takie wypłaszczenie, to możemy sobie spokojnie tam iść pod samo Skierfę i tam też są dobre miejsca, żeby się rozbijać namiotem, jeżeli pogoda jest w miarę okej. I już jesteśmy zasadniczo w parku.
To była moja droga na Sarek. Trochę wynikała z tego, że późno zaczynałem całe planowanie, nie miałem dużo czasu na rezerwację, dużo lotów było już wyprzedanych i tak dalej. A taką alternatywną opcją będzie też ze Sztokholmu pociąg nocny do Abisko. No i tutaj, jeżeli sobie na Murieku wysiądziemy, tam mamy potem autobusy do, do Jokkmokk i z Jokkmokk dalej do Kvikkjokk i z Kvikkjokku możemy ruszać. Dodatkowo możemy też polecieć do Narviku, tam z lotniska Evans i potem z lotniska do stacji w Narviku i z Narviku mamy też pociąg, który do Lulei jedzie, więc mamy te same stacje, które byśmy mieli tym pociągiem nocnym do Abisko, tylko w drugą stronę. Taką kolejną opcją będzie Kiruna. Ale tu dogranie lotów i połączeń będzie raczej problematyczne. Możemy też spróbować polecieć do Bodø i stamtąd mamy w miarę dobrą komunikację gdzieś pod Rago. Tu też są bezpośrednie połączenia, no ale potem musimy swoje przejść. Możemy też pojechać do Sulitjelmy i stamtąd mamy chyba nawet całą drogę szlak. Jeżeli chodzi o sam Sarek, to te ścieżki nie były trudne. Tutaj się obawiałem, że będzie dużo błądzenia czy czegoś. One są niby nieoznaczone, ale są tak wydeptane, że często jak chodziłem po oznaczonych szlakach gdzieś indziej, to było dużo trudniej się odnaleźć niż tutaj. To było dla mnie takie pozytywne zaskoczenie. Też było dużo ludzi, dużo ludzi, to jest takie względne pojęcie, w sensie na wielu moich poprzednich hajkach byłem dłużej, że tak powiem, sam niż w tym Sarku, bo w tym Sarku to zasadniczo codziennie przynajmniej jedną osobę, tudzież grupę osób widziałem, a były dni, że to było kilka grup, które mijałem. Nie zawsze mijałem je tak bezpośrednio na mojej ścieżce. Czasami to było tak, że jak widziałem gdzieś tam daleko, daleko i nie szli to, tą samą ścieżką, którą ja, tylko jakąś inną. No i jeżeli nie idziemy na jakieś takie szczyty i lodowce, no to technicznie też nie ma żadnego problemu. Tutaj takim największym problemem będzie pogoda, a dokładnie rzeki, no bo tych rzek przechodzimy tutaj bardzo dużo. Potrafią bardzo szybko wezbrać, a wezbrane są bardzo niebezpieczne i mogą nieźle narozrabiać. Jeżeli chodzi o mapy, no to po pierwsze lubię mieć ze sobą papierowe mapy, więc miałem mapę Sarku, Padjelanta Ledenu niestety. To była mapa szlaku, a ja szedłem poza szlakiem w głąb parku i w ogóle tego obszaru nie było na tej mapie. I Sorfoldu, czyli tam gdzie jest Rago. Na All Trailsach narysowałem sobie poglądowo trasę, którą planowałem przejść i pobrałem ją sobie w telefonie na aplikację. To było bardzo przydatne w przejściu z Padjelanta do Rago. Poza tym korzystam też z Maps kropka me, bo są bardzo uniwersalne, można tam wszelkie mapy offline pobrać i mają sporo wszelakich ścieżek i szlaków.
Dodatkowo miałem też MyMap, które obejmują tylko Szwecję i też pozwalają na pobranie map offline. Zainstalowałem też Naturkarten, to też tylko Szwecja, ale chyba z niej w ogóle nie korzystałem. No i mam też Utno na Norwegię, no to wiadomo. Tutaj zdaje się nadal nie ma map offline, ale jak sobie odpalimy aplikację i tam będziemy szukać naszą lokalizację, to ona będzie dobrze skeszowana i można korzystać offline. Porównując mój ślad z zaplanowaną trasą, widać, że pokrywają się w większości tam, gdzie właśnie mamy jakieś szlaki czy ścieżki i zaczynają się rozjeżdżać tutaj na Padjelancie, gdzie no, nie ma szlaków. Tak sobie to trochę na szybko odznaczyłem. No i są rozjazdy takie dosyć znaczące. Czasami, bo tak było mi wygodniej iść, ale były też takie miejsca, gdzie no, po prostu wszystko wydawało się proste, ale ja musiałem robić jakieś tutaj dziwne obejścia i cudowania, żeby się udało cokolwiek przejść. No i na mapie wydaje się, że to jest płaski, prosty teren i tak jest właśnie w większości tych takich aplikacji mapowych, ale jak sobie tutaj damy satelitę, <clears throat> to widzimy, że tutaj jest cały czas taki próg skalny i klif. No i póki tego nie zrobimy, tego nie widzimy i trzeba sobie to jakoś tam zdać sprawę. Jak jest dobra pogoda, to nie ma problemu, ale jak jest mgła, no to tym gorzej takie rzeczy obejść. Ja chodzę w trailrunnerach i chyba nie spotkałem nikogo innego w Sarku w trailrunnerach i no, nie wiem, czy mogę to rekomendować dla wszystkich. Ja też biegam sobie tak trailowo i właśnie te buty mam sprawdzone. No i mi jest dużo wygodniej w takich butach i to jest tak, że to nie są żadne goreteksy, tutaj właśnie o to chodzi, żeby one jak najszybciej wysychały. Dzięki temu mogę w tych butach przechodzić przez rzekę, co dużo ułatwia, bo nie muszę tego czasu na ściąganie butów, potem na suszenie się, ubieranie butów tracić, bo to trochę schodzi mimo wszystko. I też wchodzenie do takiej lodowatej wody jest dużo przyjemniejsze, <laughs> jeżeli można tak <laughs> powiedzieć, w butach. A jak idziemy, to te buty potem dosyć szybko wysychają. To może nie jest tak, że od razu są całkiem super suche, ale potem są, są takie lekko wilgotne, więc jak jest jakaś przerwa i sobie je zdejmę, bo to też właśnie tak jest, że one przez większą część takiej trasy będą mokre. No chyba że jest akurat rzeczywiście jakiś suchy odcinek i co jakaś taka przerwa na jedzenie czy coś, no to je ściągam. No i wtedy one sobie schną, no bo jak w nich nie chodzę, no to wtedy tak nie schną. No i mam ze sobą też właśnie takie pseudokroksy.
których używam cały czas, jak nie robię kilometrów, czyli jak już yy, nie wiem, rozbijam namiot, no to tam już chodzę w tych kroksach, no a buty się suszą i zwykle się wysuszą. No i najważniejsze, żeby te buty właśnie suszyć, a nie siedzieć całą dobę w takich mokrych butach, czyli te kroksy czy coś innego to jest obowiązkowa sprawa. I nie chcę nikogo przekonywać, że to jest lepsze czy gorsze, to jest takie po prostu inne podejście. Buty z ruty, bo są najlepiej. Do ubrania mam dwie koszulki z merynosa, polar, kurtkę ciepłą i kurtkę przeciwdeszczową. Do tego spodnie i poncho, które w sumie to tylko raz używałem. Mam też rękawiczki takie cienkie, rękawiczki przeciwdeszczowe i czapkę. No i zestaw do spania, który był też osobno pakowany w super szczelny worek na śmieci. Jedzenie. Dzień zaczynam od kawy, do tego owsianka kupna lub robiona i koniecznie coś słodkiego. Zwykle baton lub czekolada, tych mam sporo. W drodze sięgam po jakieś słone przekąski, porcjowane per dzień. W czasie przerwy pora na kanapkę z serem, pasztetem lub salami. Mogę dodać pastę gulaszową czy paprykową. A wieczorem jakieś liofy, raczej sprawdzone i ulubione marki. Tu czasami też dodam pastę lub ser. Mam też awaryjnie kilka gorących kubków. Malutką porcję masła klarowanego, mogę je dodać do wszystkiego lub użyć do smażenia. Sok z cytryny do herbaty, jakim jest z żurawiną, choć zwykle herbatę pomijam. Więc jak widać trochę monotonnie ubogo, a najlepiej smakuje burger po wyprawie. Dzięki za oglądanie i do następnego razu.